Za chwilę połączymy się z Londynem, by wysłuchać gawędy historyczno-literackiej Zygmunta Nowakowskiego. Tytuł dzisiejszego odcinka: Poczwórny banita.
Po tylu długich latach, po całym z górą wieku, można spojrzeć krytycznie na osobę mistrza Andrzeja Towiańskiego, nawet <laughs> można wzruszyć ramionami, uśmiechnąć się i powiedzieć, że cała jego historia była wielką awanturą, niepozbawioną cech komicznych. Nikomu nieznany szlachcic polski przyjeżdża bryczką czy furmanką z dalekiej Litwy do Paryża, wioząc żonę i zapasy żywności. Staje nad Sekwaną i w błyskawicznym tempie opanowuje duszę emigracji polskiej, której najwybitniejszy przedstawiciel, Mickiewicz, tak wyraża się o przybyszu. Bóg zesłał nam człowieka nadzwyczajnego, naczynie łask dziwnych, największy filozof, mędrzec i polityk wieku, skład cudownych tajemnic, posłaniec z ramienia pańskiego i tak dalej, i tak dalej. Chyba już więcej powiedzieć nie można. Lecz piorunujący sukces paryski nie wystarcza Towiańskiemu, który sięga znacznie, znacznie wyżej, pragnie bowiem zdobyć ni mniej, ni więcej tylko papieża. Ten zamiar spełzł na niczym i skończył się fatalnie, bo papież po prostu wydalił naczynie łask dziwnych z granic państwa kościelnego. Oczywiście nie jestem papieżem, <laughs> tylko mizernym pionkiem, lecz wyprosiłbym za drzwi takiego gościa jak Towiański. Ponosi mnie fantazja i wyobrażam sobie taką scenę. Oto przychodzi do mnie ktoś nieznany, całkowicie obcy i z samego progu mówi: popraw się, popraw się jak najprędzej. Nie kto inny, ale Pan Bóg nakazał mi objawić tobie swą wolę. Masz wielkie obowiązki, których nie spełniasz w należyty sposób. Ja cię nauczę, jak postępować. Gdybym usłyszał takie morały, takie napomnienia z ust człowieka nieznanego i nieproszonego, powiedziałbym: proszę natychmiast wyjść. Nie mam zamiaru słuchać i tolerować pańskiej obecności w moim domu. Proszę wyjść. Wydalił Towiańskiego z Rzymu, ale mistrz nie przejął się tem i już na wsiadanym, już z samej granicy państwa kościelnego kropnął do papieża list, w którym pisze o swej misji w stosunku do stolicy apostolskiej. I względem ciebie, Ojcze Święty, pierwszy na ziemi urzędzie pański, otrzymałem najświętszą powinność do spełnienia. Mocen jest Bóg użyć, kiedy mu się podoba, i najniegodniejszych narzędzi. Mocen jest Bóg posłać ostatniego sługę do najpierwszego urzędu swego. Jaką legitymację posiadał Towiański, by przedstawiać papieżowi wolę samego Pana Boga? Chyba tylko to, że miał dwukrotnie widzenie. Raz w kościele Bernardynów w Wilnie, gdzie ujrzał w duchu swe posłannictwo, drugi raz u siebie na wsi, w Antoświńcu, gdzie pokazał mu się najpierw krzyż biały w mocnym świetle, a potem Matka Boska, która wyciągnęła rękę i wskazała mu drogę, mianowicie drogę na zachód.
Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że Towiański wierzył święcie w oba widzenia i wierzył w to, że Bóg obrał go sobie za narzędzie. Uwierzyła Towiańskiemu skołatana emigracja polska w Paryżu, papież jednak nie uwierzył i dziwić mu się nie można, że zastosował środki bezpieczeństwa i nie chciał widzieć tego zagadkowego człowieka, który skarży się, że w pałacu twoim odmawiają mi łaski, o którą błagam, abym u stóp twoich mógł osobiście lub na piśmie prosić o opiekę twoją. Zostałem odepchnięty, nie pozwolono mi mówić, ponowiono rozkaz opuszczenia Rzymu natychmiast. Ale Towiański nie daje za wygraną i upomina papieża, mówiąc: rachunek twój stoi przed Bogiem. O, Ojcze Święty, dana mi jest moc powiedzenia tego Tobie. Jednej rzeczy nie można odmówić upartemu Litwinowi Towiańskiemu, a mianowicie nie można mu odmówić konsekwencji. Nie wskurawszy nic u Grzegorza XVI, odprawiony z kwitkiem, wydalony niemal siłą, próbuje cierpliwości następnego papieża, Piusa IX, pisząc: poczujcie, Ojcze Święty, ogrom odpowiedzialności waszej. Naprawiajcie, Ojcze Święty, przeszłość waszą. Taką usługę naznaczyła mi wola Boża oddać świętości waszej. Niezależnie od mentorskich napomnień, papież nie mógł uznać misji Towiańskiego, który głosił mętną wiarę w jakieś kolumny duchów jasnych i ciemnych okalających kulę ziemską. Te duchy wedle teorii Towiańskiego walczą z sobą, ścierają się nawzajem i decydują o losach ludzkości. Przecie papież, stojący na straży prawd wiary katolickiej, musiał potępić te mgliste, mistyczne, sekciarskie teorie. Od tego był papieżem. Towiański wierzył niezachwianie w swoją misję, czyli jak mówił, w sprawę Bożą. A nie znalazłszy zrozumienia u stolicy apostolskiej, szukał szczęścia gdzie indziej. I tu znowu musimy wzruszyć ramionami i tu znowu mimo woli musimy uśmiechnąć się albo nawet roześmiać się na cały głos. Towiański wysyła jakieś pisma do bankiera Rothschilda. Mało tego, pisze także do cara, próbując ich obu nawrócić dla sprawy. Pomyślmy, trzy instancje, mianowicie papież, Rothschild i car. To nie jest poważne. Car. Towiański nie był najlepszym patriotą. Polska i jej sprawa leżała u niego poza marginesem rzeczy, które uważał za znacznie ważniejsze. Chciał przetworzyć świat, chciał go podnieść moralnie, a Polska mało albo nawet przez pewien czas nic go nie obchodziła.
To nas najbardziej odpycha od Towiańskiego, który niepodległość Polski określił jako sztuczkę, do tego jako małą sztuczkę. Był zdania, że gdy świat podniesie się do wyżyn jego wiary, Polska kiedyś może będzie wolna. Użył dosłownie takiego zwrotu. Kto odegrał wielki koncert, cóż jemu zagrać jakąś małą sztuczkę? Postawienie Polski to będzie już tylko sztuczką. Dążył do zgody z Rosją, powstanie listopadowe głośno potępiał, a jeśli idzie o władzę carską, był zdania, że nie należy łamać rózgi, lecz przeblagać rękę, która bije. Do pasji doprowadza mnie nauka. Bądźmy posłuszni rządowi i wszelkiej przemagającej sile ziemskiej, pod którą Bóg poddał nas. Albo napadają nas zbójcy z przemagającą siłą i zabierają nam dostatek nasz. Skoro wszelki opór byłby daremnym, powinniśmy ulec przemagającej sile, ustąpić z rzeczy ziemskich doczesnych, aby zachować życie nasze. Towiański zaleca bierność, mówiąc, że Polska odzyska niepodległość bez udziału Polaków. Wymaga dosłownie oddania cesarzowi, co jest cesarskiego, i powtarza bez końca. Bądźmy posłuszni rządowi. Nie nośmy żałoby jako wyrzutu rządowi za krzywdy nam uczynione. Ustępujmy, bądźmy posłuszni i tak dalej, i tak dalej w kółko. Co prawda, stosunek Towiańskiego do Rosji zmienił się z biegiem czasu, o czym świadczy list do braci udających się do Polski. Ten list napisał Towiański w czasie powstania styczniowego. Nie przeklinał emigrantów, którzy wyjeżdżali z Francji, by walczyć, ale stawiał im co najmniej dziwne wymagania sformułowane w słowach. Przybywszy więc na ziemię ojczystą, jawcie rodakom wstępnie, czem jesteście i dlaczego przybywacie. Stawajcie przed nimi naprzód jako apostolowie, a potem jako żołnierze, towarzysze broni. Ależ na miłość boską oni szli bić się, nie apostolować. Ładnie by ich przyjęto, gdyby gdzieś w lasach, w puszczach zaczęli prawiać kazania, gdyby z jakichś lichych okopów czy schronów chcieli zrobić ambonę. Dodam, że Towiański sam pragnął wracać do Polski, ale sprzeciwił się temu rząd narodowy i po trzykroć słusznie uczynił. Tam trzeba było żołnierzy, nie apostołów, amunicji, nie słów. Gdy powstanie upadło, Towiański po niewczasie odwrócił się od Rosji, widząc w niej wcielenie piekła. Mówił, że Rosja nie pojmie prawdy niebieskiej, że nie wolno szukać z nią porozumienia. Ścisłość każe jednak stwierdzić, że już na rok przed wybuchem powstania przepowiadał Rosji taką przyszłość. Będzie cierpieć, zniżać się i upadać. Doświadczy sama ciężkiego losu oczekującego każdego, kto zniżywszy się grzechem stał się narzędziem ucisku i kary Bożej dla bliźnich swoich.
Tak, ale te słowa nie zmażą słów poprzednich, nakazujących posłuszeństwo wobec rządu rosyjskiego. Czterokrotny banita. Wypędziła go Francja, wyjechać kazał mu papież z państwa kościelnego, car skazał na wygnanie, a rząd narodowy w czasie powstania styczniowego nie pozwolił mu wrócić do Polski. Na jednego człowieka to chyba dość, jakby się zdawać mogło. A tymczasem do tej poczwórnej banicji dodać musimy więzienie i groźbę deportacji, która wisiała nad Towiańskim dość długo. Rząd francuski zamierzał zesłać go do Gujany, więc do kraju, który był miejscem kaźni przestępców. Szczęśliwym trafem, prawdopodobnie dzięki interwencji Mickiewicza, ominęła Towiańskiego deportacja, lecz przesiedział się w paryskim więzieniu zwanym La Conciergerie 53 dni. O ile kazania mistrza odbijają się ode mnie jak groch od ściany, o tyle jego listy pisane z więzienia budzą we mnie szczerą sympatię. Towiański szlachetnieje, rośnie i już nie wywołuje wzruszenia ramion czy uśmiechu. Pisze na przemian po francusku i po polsku, chwaląc sobie warunki więzienne, choć nie były szczególnie łagodne. Mówi: Bóg, który często każe człowiekowi cierpieć w pałacu, pozwala się cieszyć szczęściem wewnętrznym w więzieniu. Posuwa się dalej i pisze, że w więzieniu trzeba pościć, aby utrzymać sobie życie wewnętrzne. Jem wtedy dopiero, kiedy już bardzo tego potrzebuję. Pisze na stole sporządzonym z dwóch stołków, z koszyków i z poduszek, bo rzecz szczególna w naszej kwaterce stolika nie ma. Towiański wierzy w to, że i więzienie jest zesłane przez Pana Boga. Będę wolny, kiedy godzina Boża wybije. Bóg tylko uwolnić mnie mocen, bo to więzienie jest dla sprawy Jego. Co więcej, dziękuję Bogu za to, że został skazany na deportację do Gujany. Jeśli w jego uroczystych oracjach publicznych, w pismach i listach brzmiała nuta nieszczera i fałszywa, wtedy w luźnych kartkach kreślonych pospiesznie w celi czy na podworcu więziennym nie ma fałszu za grosz. Czytamy te kartki ze wzruszeniem, któremu trudno się oprzeć. Pisał je fanatyk, ale fanatyk, który zasługuje na szacunek. Oto na przykład takie zdanie. Dotąd każda chwila więzienia jest dla mnie ważną i konieczną. Uwolnienie przyspieszone nad zakres Boży nienagrodzoną szkodę by mi przyniosło. Tak pisać może tylko człowiek naprawdę wierzący i w swej wierze konsekwentny.
Myśląc o tym, przepraszam ducha Towiańskiego niemal za wszystkie słowa krytyczne, które o nim wypowiedziałem. Niemal za wszystkie. Trudno mu wybaczyć, że sprowadził Mickiewicza na manowce, że kazał mu z katedry Collège de France wykładać nie historię literatur słowiańskich, ale teorie mistyczne i zarazem rewolucyjne, nic z literaturą nie mające wspólnego. Jest rzeczą zrozumiałą, że rząd francuski udzielił poecie dymisji. Ostatni jego wykład czytamy w jakimś bolesnym zdumieniu. Oto Mickiewicz, cytując widzenie księdza Piotra z trzeciej części Dziadów, mówi, że wyprorokował Towiańskiego jako obrońcę, jako wskrzesiciela narodu. Co więcej, w Towiańskim widzi następcę Napoleona. Nie dziwota, że ten wykład był wykładem ostatnim. Towiański tragiczny bankrut, od którego odsunęli się, jeżeli nie wszyscy, to w każdym razie wszyscy wybitni Polacy, dożył późnych lat. Bardziej papieski niż sam papież, pogodził się z klerem i spoczął na cmentarzu w Zurychu. Niechże jego niespokojna dusza spoczywa w pokoju.
Ciąg dalszy gawędy Zygmunta Nowakowskiego o literaturze polskiej w przyszłą niedzielę. Przypominamy naszym słuchaczom, że nasz przegląd codziennych wydarzeń pod tytułem Panorama nadajemy w każdy dzień powszedni z wyjątkiem soboty o godzinie 21:10, a powtarzamy następnego dnia o godzinie 6:10 i 12:10. Panoramę niedzielną nadajemy o godzinie 10:05, a powtarzamy o godzinie 16:05 i 21:05. Mówi Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.